Witamy Was po prawie miesięcznej przerwie z newsami kolejnymi. Wiem, że miało wychodzić co tydzień, no ale nie można mieć wszystkiego i towarzyszyć mi będzie jak w poprzednim wydaniu newsów Mikołaj, więc możesz się przywitać.
Witam. Oczywiście, witam wszystkich serdecznie w naszym drugim odcinku newsów.
Więc bez zbędnego gadania przejdźmy do newsów.
Chyba najważniejsza informacja, jaka gruchnęła w ostatnim czasie, to informacja na temat odtwórcy najnowszego Jamesa Bonda, ponieważ jak informuje brytyjski portal The Sun, studio w końcu chyba znalazło tego właściwego człowieka na właściwym miejscu, ponieważ wszystko wskazuje na to, że, uwaga, uwaga, Aaron Taylor Johnson zostanie siódmym odtwórcą oficjalnym roli agenta zero zero siedem i to on się wcieli w najbliższych przygodach Jamesa Bonda w tytułową postać. Zdjęcia miałyby się zacząć jeszcze w tym roku. Jak się okazuje, ani Tom Hardy, ani Henry Cavill, czy tym bardziej John David Washington nie uzyskają prawdopodobnie tej roli i to właśnie Brytyjczyk, który w tym roku będzie notabene grać u Marvela Kravena w filmie Sonego, dostanie tą rolę. I Kuba, jak, jak ty oceniasz ten angaż? Bo było dużo mówione na temat tego, kto to zrobi, po, kto zastąpi w zasadzie Daniela Craiga.
Eee. Plotki o tym, że Taylor Johnson ma zostać Bondem, już mi się daje, że są, były takie powijane już nieśmiało już jakiś rok temu, ponad temu. I ja wtedy pomyślałem, że to jest całkiem sensowny wybór. I ja cały czas uważam, że to jest bardzo sensowny wybór po tym, jakim stronę chce iść marka, czyli chciała mieć młodego aktora, który jest dopiero po trzydziestce. I właśnie takim jest Aaron Taylor Johnson, ponieważ on ma chyba zaledwie trzydzieści cztery lata, czyli się wpisuje w ten kanon pierwszych filmów o Bondzie. Spodziewałem się bardziej po twórcach Bonda, że wyciągną jakiegoś królika z kapelusza, nie wiem, wyciągną jakiegoś Tom, takiego aktora pokroju Toma Hoopera z Umbrella Academy, który jest kompletnie nieznanym i też się przejawiało, że mógłby wcielić się właśnie agenta zero zero siedem, jednak wybrano Taylora Johnsona, który nie jest jakimś topką hollywoodzkich aktorów jak Henry Cavill czy Tom Hardy, ale to nie jest też bardzo no-name, to jest osoba takiego, może powiedziałbym, drugiego szeregu, jeśli chodzi o aktorów hollywoodzkich i ja jestem akurat zadowolony. Według mnie cały czas trzymamy się pewnej tradycji, nie mamy żadnych udziwnień, więc ja jestem ciekaw, że czy rzeczywiście potwierdzą się te plotki.
Powie, czy studio właśnie nie chce wybić akto- tego aktora rolą właśnie Jamesa Bonda, ponieważ no umówmy się, no Agent zero zero siedem, pierwszy film, który powstał doktor No jeszcze w latach sześćdziesiątych, gdzieś tam naprawdę kultowa postać, jeśli chodzi o historię kina.
wcześniej sześciu oficjalnych odtwórców, a jeszcze nieoficjalne tytuły, które powstawały. No, zapowiada się ciekawie. Ja osobiście, e, jestem, mam podejście takie dość spokojne co do tego, ponieważ nie jestem super fanem tego aktora, ale też nie widziałem za dużo superprodukcji z nim. Poza tym on często grał jakieś tam role właśnie drugoplanowe, chociażby przypomina mi się Quicksilver przecież w czasie Ultrona. To, to była ciekawa rola, ale ile to lat już temu było. I zobaczymy, czy właśnie, e, uda się studiu wybić go właśnie na roli agenta zero zero siedem. A przechodząc do czegoś trochę bardziej śmiesznego, co naprawdę się dzieje, moi drodzy, naprawdę się dzieje, czyli szalone uniwersum Kubusia Puchatka, The Twisted Childhood Universe. Bo tak, w zeszłym roku każdy z was chyba już kojarzy tą papkę Puchatek Krew i Miód, która wyszła. Zresztą można poszczy-, może poszczycić się wygraną w głównej kategorii Złotej Maliny. W tym roku dwudziestego pierwszego maja dostajemy Krew i Miód, ale jak się okazało, to nie koniec. Nasi twórcy stwierdzili, że nie tylko bohaterowie Stumilowego Lasu będą w tej franczyzie, ponieważ już zapowiedziano kolejnych bohaterów i ich solowe filmy, ponieważ powstanie, o tak, Bambi The Reckoning, Peter Pan's Neverland Nightmare, Pinocchio Unsung, a wszystko zostanie zwieńczone wielkim filmem Universe Monsters Assemble w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli już w przyszłym roku. Co oznacza, że te wszystkie potworki, które wcześniej wymieniłem, prawdopodobnie do tego czasu jeszcze powstaną. Dalsze niszczenie naszego dzieciństwa.
No tak, te, te Puchatkowersum, jak mógłbym to przetłumaczyć na polski, no jest czymś niebywałym. Spodziewałem się, że będą robili, odcinali kupony i robili jakieś, nie wiem, potworkach, robili jakieś potworki, tanie horrory, ale nie spodziewałem się, że mają aż taki rozmach, cytując Stefana Siarę-Szarzewskiego, mają rozmach, skurwysyny. I rzeczywiście coś w tym jest, ponieważ zrobić to, połączyć jedno z całym uniwersum, to jest niebywałe, jeszcze tak niszowych produkcji. Jedyną na myśl przychodzi mi jakaś produkcja, gdzie próbowali połączyć wszystkie bohaterki e, post- baśni braci Grimm e, w tym takim bardziej akcyjniakowym stylu, ale no to było niszowe. To, co teraz tutaj próbuję zaserwować, to jest pewien coś, co po czym po każdym filmie, po tym wszystkich pierwszej fazie tego cyklu, bez psychiatry i psychologa się nie obędzie, bo to zryje tak czerep. Ja już czekam na myszkę Miki jako Thanosa.
To nie jest żart, o to chodzi. To naprawdę nie jest żart. To się dzieje naprawdę i sam nie mogłem w to uwierzyć, ale tak, uniwers powstaje i Mm. Oczywiste tutaj widzimy jakieś tam wzorowania się na e, uniwersum M C U i tym, co było w Marvelu, no bo przecież nawet słynny cytat Avengers Assemble jest tutaj praktycznie w połowie zawarty w tytule Monsters Assemble. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale spodziewam się raczej e, totalnego gówna, jak to było w przypadku pierwszej części, tylko jeszcze mocniejszego. Samo dostaliśmy dzisiaj, my to nagrywamy we wtorek, zwiastun najnowszego widowiska od Gwiezdnych Wojen Lucasfilm Acolyte, premiera czwartego czerwca i uwaga, od razu będą wrzucone dwa odcinki na Disney Plusa. Jest to gwiezdnowojenny serial, który wyróżnia się swoją formą ze względu na to, że pierwszy raz w historii dostaniemy okres tak zwanej Wielkiej Republiki. Akcja będzie się rozgrywać sto lat przed wydarzeniami z Mrocznego Widma. Będziemy oglądali okres, w którym Jedi będą rządzić, a także pojawienie się właśnie pierwszych Sithów. Kto wie, może zobaczymy pewne nawiązania do tego, co zobaczyliśmy w trylogii prequeli, jak chociażby historię dużo bardziej rozbudowaną oczywiście Lorda Plagueisa, może młodego Palpatina, czy też Mistrza Yodę, ale póki co nie wiemy. Zwiastun nie pokazuje za dużo i umówmy się, nie wygląda jakoś znakomicie.
E, tak, to jest po prostu efekciarstwo, cały czas to samo efekciarstwo, nie ma nic takiej nuty, wiesz, takiego, co mogłoby zaciekawić czegoś, to po prostu mamy efekciarstwo, zobaczcie, miecze świetlne, Jedi, Sithowie prawdopodobnie <laughs> i nic poza tym, no. Ja jestem ciekaw, jak uwiją tu intrygę, bo cały czas się reklamowało, że ten film będzie intryga, że to będzie intryga jakaś polityczna uwikłana, ale żeby to nie skończyło się jak intrygą polityczną, jak w Mrocznym Widmie.
Yorgos Lantimos ogłosił także obsadę swojego najnowszego filmu Kinds of Kindness. Co ciekawe, <laughs> premiera jeszcze w tym roku. Dopiero tak naprawdę co zostały rozdane statuetki oscarowe za zeszły rok, gdzie Biedne Istoty, czyli ostatni film Lanthimosa, zdobyło całkiem ich sporo, bo aż cztery. Sam zainteresowany oczywiście nie uzyskał tego najważniejszego tytułu gdzieś tam, czyli no, zarówno najlepszego filmu, jak i reżyserii na rzecz e, Christophera Nolana, jego Oppenheimera, ale w obsadzie ponownie chociażby Emma Stone czy Willem Dafoe. No, zapowiada to, że jakość dalej dostarczy i Lantimos nie zwalnia tempa po naprawdę bardzo dobrym filmie, jakim były Biedne Istoty.
E, to fakt, to fakt, że Lantimos ma teraz naprawdę dobry okres i chyba chce po prostu jak najbardziej czerpać z tego. Ja zbyt dużo nie powiem po prostu, bo nie chcę zabierać czasu antenowego.
To jest niestety koniec naszego czasu antenowego.
Skoro mówimy o przesunięciach i premierach, to już zapomnę tak troszeczkę, że no Batman został przesunięty z października dwa tysiące dwudziestego piątego na drugiego października dwa tysiące dwudziestego szóstego, ku mojemu smutkowi, no ale niestety scenariusz nie jest zrobiony i w sumie to może na, i dobrze, niech ten scenariusz będzie dobrze dopracowany, no i czekamy na Pingwina, bo za niedługo powinny się pojawić właśnie pierwszy zwiastun tego serialu, który no, prawdopodobnie premierę jeszcze ma w tym roku. A przechodząc się do tego, to Krzyk siedem cały czas żyje i zmienia swoje barwy, bo pierwotnie planowany Krzyk siedem był jako zwieńczenie trylogii sióstr Carpenter, ale wiadomo, po perturbacjach z obsadą, głównymi siostrami Carpenter jest pod względem ideowym i finansowym, no wszystko spełzło na niczym. Poprzedni reżyser Christopher Landon odszedł z projektu i wydawało się, że projekt zostanie na kilka lat zakopany. Ale nic myl-, bardziej mylnego, ponieważ Neve Campbell wraca do roli Sidney Prescott po tym, jak nie dogadała się na swój występ w szóstej części. I no to jest jednocześnie zaskoczenie, ale z drugiej strony było przewidywalne. A drugą ciekawostką jest to, że za kamerą stanie Kevin Williamson, czyli scenarzysta dwóch pierwszych części i czwórki. A największą ciekawostką jest to, że to jest jego drugi film, prawdopodobnie będzie drugi film wyreżyserowany, a ostatni film, jak jedyny wyreżyserowany przez niego, to Jak wykończyć panią T, powstały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli ponad dwadzieścia pięć lat temu. No to na pewno nie napawa niczym dobrym i ja coś czuję, że możemy zarypać o glebę, no ale cóż, takie życie.
Dokładnie i właśnie przechodząc do ostatniej kwestii, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to Spider-Man wraca do kin, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych. Na razie nie wiemy, czy ujrzy także światło dzienne w naszych polskich kinach, ale tak dystrybutorzy stwierdzili, że ściągną wszystkie osiem filmów live action o Spider-Manie, począwszy oczywiście od kultowego filmu Sama Raimiego, aż do zbitki wszystkich tych postaci w Spider-Manie od M C U No Way Home. Wszystko zacznie się od piętnastego kwietnia, kiedy zobaczymy pierwszego Spider-Mana, potem przejdziemy swobodnie przez całą trylogię Sama Raimiego i Amazingi, a skończymy właśnie na M C U trzeciego czerwca.
Mhm, no to jest y, ciekawy pomysł, dla mnie fajnie, no ale czy wyjdzie to w Polsce? To jest pierwsze pytanie, no. No nie wiadomo. A jeśli chodzi o box office, to mam jedno tylko zadanie, nie mam jakoś zbytnio faktów poustawionych, więc przepraszam.
Ale jedno mam powiedzieć, że Duna nie jest już y, sama najlepsza, ponieważ dostała kuksańca od Kung Fu Pandy cztery i Kung Fu Panda cztery staje się drugim kasowym hitem na razie tego roku. A jeśli chodzi o premierę, no znowu nie jest bogato. W poprzednim tygodniu było więcej, ale nie będę wymieniał się tu rozwarstwiał i wspomnę, że w tym premierę ma tylko Gdy rodzi się zło, czyli argentyński horror, który naprawdę ma dobre, zbiera bardzo dobre recenzje, choćby na Rotten Tomatoes i jest to premiera z tamtego roku, więc taka zaległa premiera, nic poza tym, no może poza tym dokumentem o Budzie, ale czy kogoś to obchodzi? No może kogoś obchodzi, ale chyba nas nie.
A po jego ostatniej aferze nie, ale mamy także w kinach kontynuację filmu sprzed chyba trzech lat, Za duży na bajki. To może warto obczaić.
Mm, tak.
Ja osobiście jeszcze nie byłem, ale, ale w zeszły piątek wiem, że takowy film wszedł do kin.
No, poza tym są jeszcze, po, poza tym jeszcze są w jakby jakiś remake musical Wrednych Dziewczyn, no i też takie oscarowe zaległości, choćby nominowany do Oscara z, jako najlepszy film międzynarodowy Pokój Nauczycielski, który naprawdę godny polecenia, więc jeśli ktoś nie widział, to serdecznie polecam. Bardzo dobry thriller psychologiczny.
Dokładnie tak i tym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy materiał. E, Dziękuję Tobie, Kuba, tutaj za udział i co? Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku na Miłośnikach Popkultury. Cześć!
Adios!